Tom, holownik. Tom, obudź się! Ktoś dzwoni. O nie, wygląda na to, że Matt radiowóz jest w tarapatach. Tom, pomóż mu! Ale gdzie jest Matt? Widziałeś go? Może jest na placu zabaw. Nie, tu go też nie ma. Tom, zobacz! Znaleźliśmy go! Szybko do niego! Cześć, Matt! Nic się nie martw. Tom jest tu, żeby ci pomóc. Super! Teraz zabierzmy go do garażu. Od czego teraz zaczniemy, Tom? Mam pomysł. Wymieńmy silnik. Wymontujemy ten stary i zamienimy go na nowiutki, błyszczący silnik. Widziałeś gdzieś taki nowy silnik dla Mata, Tom? Ten wygląda idealnie. Jak jeszcze możemy pomóc Tomowi? Masz rację. Zamieńmy mu koła. Ale żeby to zrobić, musimy najpierw trochę podnieść Mata.
Które wybierzemy? Może te? Hmm, chyba są za duże. A może te? Też nie, przecież to koła od roweru. O, te! Właśnie te będą idealne. Zamontujmy je więc. Co jest, Tom? Oczywiście. Nowiutki, obrotowy kogut dla Mata. Cóż za świetny pomysł! Wow, Matt, wyglądasz jak nowy. Tom, jestem pod wrażeniem twojej pracy. Do zobaczenia później! Tom, jesteś w tym najlepszy. To na razie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować.